Kod trzeba wpisać i wtedy można wejść. Witajcie! To ja, Kosiarz, zwany Stalowym Piotrem. Chciałem wam pokazać swój nowy warsztat. Jest on za tymi drzwiami. Tu są resztki, które idą na gabaryty, ale w związku, że panuje, szaleje jakiś koronawirus, o tam jest gacek. W związku z tym, że panuje koronawirus, to chyba na razie tego nie wywiozę. Ale my mieliśmy o moim nowym warsztacie. Wyprowadziłem się od Przemka, więc zapraszam. To jest moje nowe sanktuarium. Tutaj będę spędzał dużo czasu. Tam znalazłeś miejsce w tych brudach? Muszę zrobić wejście jeszcze raz, bo mi się bateria akurat skończyła. I robimy wejście jeszcze raz. Na dzień dobry. Nie wygląda to za pięknie, bo nie ma wyglądać. Ma odstraszać. Ale nie jest źle. Elektryk był, zrobił tutaj na wejściu mi ładne prądy. To niech stanie się światłość. Główny wyłącznik, jedyny, który jest niezależny, lampa, która od razu świeci mi nad wiertarką, ale do tego zaraz przejdziemy. Wyjściówka, tak mówię, żeby wszystko pogasić i przy wyjściu móc sobie wyłączyć światło. Wiszą stare pasy, mogłyby być bardziej rozsunięte, to mnie będzie widać. I wita nas tutaj Maximus. To jest szlifiera, która zrobiła nie jeden nóż. Tak. Stoi sobie, on jest na stałe i na nim będzie wykonywana większość pracy szlifierskiej. I jako pomoc stoi drugi. Ten jest inny, nie jest przymocowany na stałe, jest ruchomy, można go przesuwać. Jestem w stanie go złożyć, przesunąć, żeby mi nie przeszkadzało. A czasem może mi tutaj właśnie przeszkadzać, dlatego to jest pomocniczy, ale ma fajne bajery, on ma falownik. Tu od tej strony można się do niego dostać i sobie ustawiać obroty. Aby je włączyć też szlifiery, w ogóle tą całą ścianę razem z oświetleniem, aby to włączyć, muszę się cofnąć i po prostu włączyć tą ścianę. Jak gdyby prąd mam podzielony tylko na dwa kierunki. Ta ściana, szlifierek, pod którą też będzie z czasem piec. I drugi kontakt jest z drugiej strony, prowadzący mi do drugiego pomieszczenia, ale do drugiego pomieszczenia wrócimy. Na razie zajmujemy się tutaj tymi. Oprócz tego antydzieciowy, ukryty włącznik i stała się światłość i teraz szlifierki będą działały. Ło, ale daje.
I od drzwi mam tu jasno. I piękna lampa nad stolikami. I w razie czego mogę sobie demontować pomocnicze, które wisi w każdej chwili. Ale to. No, także tu są dwie szlifiereczki na tej ścianie. Przyjrzyjmy się. Dokumentuję swój nowy warsztat. Tak się tu wchodzi. Co to za narożnik dziwny? Tak. W tych skrzyniach i w tym kartonie stoją materiały na zrobienie pieca i innych i pieców w ogóle. I tutaj z czasem będą stały dwa piece. Plus palenisko. Wszystko mobilne, wyjeżdżalne. Czy musicie sobie to wyobrazić oczami wyobraźni po to, żeby móc je wyciągnąć tutaj na środek tej hali i tutaj wykonywać na środku, w bezpiecznym miejscu procesy cieplne. Ewentualnie kucie także. Ale kucie może być też bardziej tam, ale nie musi, nie, nie. To raczej będzie po prostu róg <clears throat> taki w formie parkingu. Ściana płaczu. To będzie młotki, wszelkiego rodzaju młotki i inne tam narzędzia, ale z czasem chyba tylko młotki. Stoi sobie tutaj imadło. Do prac szlifierskich jest i kowadło, i dużo młotków do oprawienia właśnie. Piękny orzech na przyszłość. Drewno i imadło oraz zapas stali. Imadło. Imadło jest także mobilne, ale będzie z czasem też zrobione. Gdzieś będzie zagwożdżone, ale to muszę najpierw pierwsze próby zrobić, żeby wiedzieć, w którym miejscu mi sobie zrobić kotwy do mocowania imadła. Ale póki co do większości prac tak mi zupełnie wystarcza. Sam mogę tą szyną dociążyć jeszcze kowadłem i też będzie dobrze. Ma taki fajny bajer, że ja sobie czasami tutaj potrzebuję też w tym pomieszczeniu zamontować. Mam taki stolik magiczny. O, to robi się tak. Montuję tu i mam stolik, mam małe mydełko ewentualnie. Sobie mogę tutaj to odczepić i też coś na przykład przyczepić do tego ściskiem i ciąć. Tutaj zapasy drewna. Z czasem to też stąd zniknie. Będę dążył, żeby to zniknęło, no ale póki co nie mogę tego wrąbać na strych, bo za ciężkie trochę, nie? I tak samo stal, także to jeszcze gdzieś tam docelowo z czasem się zmieni. No tutaj ściana narzędzi klasycznych, szlifierskich i stolarskich.
I wiertarka. Ślusarski. Stare, ciężkie, porządne biurko. Szkoda mi było go wyrzucić. Także tam jest, stoi jak trza. Można poziom sprawdzić. Jest idealnie, stabilnie. Jak na moje potrzeby do wiercenia cienkich blaszek, drewna i skóry to zupełnie wystarczająca stabilność. I wiertarka służy mi już od paru lat, jestem z niej zadowolony. Mi całkowicie wystarcza. Nawet jestem w stanie przewiercić nią kilkucentymetrową głowicę do miecza. W miękkim materiale. Najbardziej podstawowe narzędzia pod ręką, wszystko co potrzebne. Podobnie nad szlifierkami półeczka. Trzy kluczyki, tylko te trzy, które są potrzebne do szlifierek. 13, 17, 19. I tutaj na podobnej zasadzie. Zawsze okularki pod ręką, jakaś suwmiarka, ołówek, śrubokręt. I prąd w tej ścianie już jak gdyby należy do tamtego pomieszczenia. Tam mam nad nim kontrolę, ją wyłączam. <clears throat> I ona w tej chwili jest wyłączona. Ale możemy włączyć wszystkie maszyny tutaj po kolei. Tutaj musi falownik chwilę podziałać, więc my sobie uruchomimy wiertarkę. Dużo stolików, można go sobie wyciągnąć na środek, odkładać narzędzia, jest mi wygodniej korzystać od razu wtedy z dwóch szlifierek i z szlifierki kątowej <clears throat> na imadle. Wygodnie pod ręką. O, wyje. Dobra, kącik brudu. Sam brud. O, i tutaj kącik czystości w jednym miejscu. Z widokiem na okienko i na drzwi. Tam wszystkie sprawy elektryczne oraz kalendarz. Stamtąd weszliśmy. Tutaj sobie mogę umyć ręce. Mam mydełko i wszystkie tutaj barwniki, różne takie pierdoły, co są do skóry. Nie chcę farbować skóry w tamtym pomieszczeniu, bo to jak jest najgorszy syf, jak się już coś uwali, to się uwali na dobre. Więc nie. I wejście. Tak. O. Dwie lampy jasno jak w kościele. Bardzo jasno.
I stryszek jeszcze pokażę. Na stryszku stoją sobie skrzynie, a wiele z nich pełnych. Wchodzimy. Tutaj docelowo oczywiście będzie jeszcze kurtyna. Tam się porwałem z malowaniem, ale nie powinienem, bo będzie chyba coś jeszcze spawane. I będzie bezbarwna kurtyna, przez którą sobie będę przechodził. Z ciężkiego pleksji, czy to pleksji, czy jakaś taka bezbarwny plastik miękki. No i wchodzimy tutaj półeczek, półeczków, narzędziów i mój ukochany blat, ale po kolei. Tutaj taki zrobiłem sobie, wysztukowałem to ze wszystkich szaf, <clears throat> jakie po strychach się walały, starych stołów, te wszystkie blaty wykorzystałem na zrobienie takich półek. I od razu taki blat do lekkiej pracy, mogę sobie tam czysto skórkę robić i coś czasami <clears throat> poszkicować, zaprojektować ołóweczkami, czyli taki biurkowy tutaj kącik. Tak mało mam narzędzi, że nie mam czym półek zapełnić. Robiło się pusto, ale z czasem wszystko się zbiera. Koła stąd wylecą. Docelowo, bo nie miały tutaj być, po prostu po przenoszeniu się z drugiego warsztatu zostały mi na karku, muszę przyjechać samochodem i je zabrać. <clears throat> I okno umyłem sobie. Z okna widać karmnik zamontowany. Będziemy tam sypać z Jankiem. Szafeczka klasycznie. Wszystko tutaj działa. Spasowane. Nie ma kolizji. Na papiery, papierologię, pakowanie, koperty i tak dalej. Drugi kalendarz, żeby było wiadomo co mamy, jest kwiecień, chyba 8. Cofamy się, pokazuję jeszcze raz. Ściana. Dobra, tam kiedyś będzie kącik Janka. To będzie generalnie dotąd ścięte, nie będzie tutaj, bo widzicie, konstrukcja jest dotąd, a tu trzeba ściąć i zrobię mu zamykany jego taką krainę <clears throat> z szafy. Dzieci chyba lubią w takie miejsca wchodzić, także będzie miał tu i tu, tam sobie tunelem będzie mógł chodzić i zaprojektować, może z czasem jakiś wózeczek na kółeczkach z narzędziami jego i rzeczami. Będzie mógł się tam ukryć, tak żeby miał wygodnie i ciepło. <laughs> No kiedyś o nim nie zapomniał.
Książeczki tematyczne, ale to wszystko są pierdoły. Najważniejszą książka tematyczna jest tam, nie? Jeszcze brakuje Potopu, całej trylogii w ogóle. Wszelakich są. I całego Wiedźmina. Oj, coś mi gra, nie powinno grać, bo mnie zablokują przez tego pieprzonego YouTube'a. Dobra. Tamten kącik będzie z czasem typowym kącikiem do satynowania. Tutaj docelowo będą papierki na takich stojaczkach, żebym mógł sobie łatwo wyciągać te najczęściej używane 4 czy 5 gradacji, nożyczki na łańcuszku i tutaj będą moje papierki do satynowania. A tutaj będzie taka ściana goła, tam jakieś sobie swoje pierdoły zawiesiłem dla klimatu. O. Tam mam schowek na stryszek. Z drugiej strony dojście. I na tamtej ścianie będą narzędzia raczej takie po prostu najbardziej uniwersalne, które się używa także zawsze w gospodarstwach. Wszelakie klucze oczkowe, śrubokręty, wkręty, śrubeczki i inne kołeczki. Takie słoiczki sobie wymyśliłem, to chyba był taki patent tego pana bardzo mądrego, co uczył ZPT w telewizji. Teraz uszło mi z języka i on tak wymyślił, że można te słoiczki tak pięknie podwiesić pod półeczki. I wtedy mniej miejsca zajmują, ale na razie nie muszę tego podwieszać, bo mam tyle miejsca, że sobie stoi swobodnie. No i przechodzimy do centrum dowodzenia. Blacik, który pozyskałem normalnie cudem Polski. Coś tak coś można tylko załatwić w Polsce. Dziękuję bardzo wszystkim za pomoc przy tym blacie, ale taki mi się blat pryknął, że aż jestem uradowany. I moje półeczki z tamtego warsztatu dla organizowania. Pod spodem też jeszcze się coś zapełni. Tam jest od razu grzejniczek. O. I madło obrotowe. Tak zrobione, żeby mógł sobie coś tutaj z dołu spuścić, nie? Ważne przy montowaniu imadła, żeby wystawało. Zwróćcie na to uwagę.
Do pracy w skórce, przy zdobieniach. I madło do satynowania, blisko właśnie rogu. Do satynowania, no cała tam, tak, tak. I tutaj też taka lampa. Tuż nad stołem. W każdej chwili mogę, jak będzie mi mało, domontować jeszcze jedną taką. Mam po prostu obok. Będzie jeszcze jaśniej. W razie czego mam tam pomocnicze światełko kierunkowe. Ale dzięki oknu jest tutaj bardzo jasno. No, to tyle. Rewelacji nie ma. Teraz trzeba zbierać narzędzia. <laughs> A jeszcze pozaglądajmy, żeby było wiadomo, że wszystko jest na miejscu. No. Wyłączymy. Odłączymy tą ściankę. Odłączymy szlifierki. I zostało światło, to o którym mówiłem, wyjściówka. Jeszcze chciałem powiedzieć, że <clears throat> a bo w sumie nie. Nie będę tego mówił, co chciałem powiedzieć. Żegnajcie, na razie.